No to zaczniemy od początku, bo ten początek meczu tak naprawdę ustawił wam wszystko. W ciągu 7 minut zdobyliście 5 bramek. Taki był plan przed meczem, żeby szybko sobie ten mecz ustawić, czy tak po prostu wyszło z gry?
To nawet powiem Ci szczerze, że ja nie policzyłem, to spostrzegawczy jesteś. Taki był plan, to był mega mocny plan, bo przeciwnik był silny. To są chłopaki też grający na dobrym poziomie, nie jeden z nich ma fajny gdzieś tam klub albo i przeszłość fajną, wszystko sprawdziłem. Wyszliśmy z mega mocną rozgrzewką. Zaangażowanie nie było na zasadzie kopania sobie w dziadka albo strzelania gdzieś tam na pustą bramkę, tylko zaangażowanie na mega dużym poziomie i to mi się podobało. Brakowało u nas dwóch bardzo mocnych zawodników jeszcze. Kamila Moskwy, Grześka Kotowicza. Też naprawdę jestem pełen podziwu, że wyciągnęliśmy to na taki mocny poziom. Super mecz, bardzo fajnie mi się to oglądało. W domu dwa browary, oglądam to jeszcze raz.
Tak jak mówisz, trochę wam dzisiaj tych zawodników mimo wszystko brakowało, bo dominowaliście przez praktycznie cały mecz, ale gdzieś tam w połowie drugiej części meczu trochę tych sił zabrakło. Przestaliście strzelać i tam straciliście chyba 3 bramki z rzędu, ale potem znowu gdzieś złapaliście drugi oddech, no i w końcówce dobijaliście rywala tak naprawdę 0 odpuszczania.
Sił to mogło braknąć co najwyżej tylko mi. Sił nie brakło. Były złe ustawienia, złe zmiany, które zrobiłem ja. Mianowicie w obronie. Źle pokierowałem obroną. Wiesz, skupiliśmy się trochę na ataku, fajnie, bramy wpadały mega zarąbiste, fajnie się to oglądało, ale w obronie zmiany, których ja dokonywałem, były błędne. Stawiałem w jednym rzędzie dwóch zawodników, nie mówię złych, ale dwóch zawodników, którzy ze sobą nigdy wcześniej nie grali. No i są to zawodnicy, że tak, jeden już starszy, mocno doświadczony, a drugi młody, nabierający doświadczenia. Jakoś to nie zagrało, bynajmniej w moich oczach. Powinno być ustawienie z tyłu, ja nawaliłem, powinno być ustawienie z tyłu, że mocny ze słabszym, mocny ze słabszym. Te zmiany były źle pokierowane. To jest mój błąd, także te bramki, które dostaliśmy tak za przeproszeniem w dupę, to były tylko i wyłącznie moim błędem ustawienia. Tyle.
To teraz cofnijmy się na chwilę do tego, co było przed meczem. Patrząc na papier, bardzo podobnie pod względem potencjału wygląda zarówno wasza drużyna, jak i wasz dzisiejszy rywal. W tabeli podobnie. Wy wygraliście swój pierwszy mecz i oni też wygrali swój pierwszy mecz, więc przed meczem no tak naprawdę byliście w tej samej sytuacji. Trochę cię zaskoczyło to, jak wy dobrze zagraliście, a może to, jak słaby był dzisiaj rywal na waszym tle.
Nic mnie nie zaskoczyło. Rywal był mega mocny, ja wiedziałem o tym, tak jak powiedziałem, przygotowałem się do tego spotkania na zasadzie takiej, że może nie tyle kondycyjnie, ja bramek nie strzelałem, dwa słupki zrobiłem, dla mnie wystarczy, dla mnie jak dwie bramki.
Ale przygotowałem się na zasadzie, obejrzałem też chłopaków wcześniej, jak grają, mniej więcej jakie mają ustawienie i tak dalej. To też odgrywa jakąś tam rolę, bynajmniej w mojej głowie. Wiesz, ja się wiedziałem, jak mentalnie trochę na to nastawić, jak tych chłopaków tutaj pokierować. To są młodzi, ambitni ludzie. To są młodzi, ambitni ludzie. Jeżeli da się im gaz, to tu jest potencjał niesamowity. W tamtej drużynie potencjał jest też niesamowity, ale ja wiedziałem jedną rzecz. Kto pierwszy złapie tego konia, ten na tym koniu będzie jechał. Złapaliśmy go, tego konia, dlatego wyszedł ten początek mega fajnie. Chłopaki chcieli sobie trochę piłkę poukładać, mówię o przeciwniku. Mają potencjał. Widać to było w drugiej połowie, że jak złapali trochę takiego drygu, to i potrafili zamieszać. Nie jeden mnie wkręcił, któryś nawet może mi siatę założył. Świetna gra. Ale tak jak powiedziałem, najważniejsza rzecz na samym początku. Gaziur. Ten gaziur był u nas istotny i tak jak powiedziałem, jeszcze coś ważnego, że ta ambicja u nas jest bardzo wysoka. My każdego przeciwnika będziemy szanować. Czy to będą goście, którzy dostają 10-0, mecz meczowi nierówny. Ja to wiem. Czasami jest tak, że coś nie wypali. Nie wyspaliśmy się, ktoś był na imprezie, ktoś wypił dwa piwa. Wszystko się zdarza. Dlatego mecz meczowi nierówny. Mentalne nastawienie najważniejsze. A reszta, czyli tak zwane umiejętności, to już przychodzą same. Niejednokrotnie ja widziałem spotkania, że zawodnicy nie mający żadnej techniki, żadnego strzału wygrywali. Dlaczego? Tu sercem, napieprzali serduchem. I to mi się dzisiaj podobało, że my nie podchodziliśmy do tego przeciwnika dzisiaj jako, nie wiem, fajni gracze grający w zarąbistych klubach, nie mówię o sobie, ale o chłopakach tutaj, tylko podeszliśmy z serduchem, że nie miało dla nas znaczenia, czy to jest mocny rywal, czy słaby rywal. Ogień najważniejsze.
To na koniec zapytam o to, co dalej, bo na ten moment pierwsze miejsce w tabeli 6 punktów, no i ta grupa eliminacyjna jest już prawie wygrana. No właśnie prawie, bo brakuje wam jednego punktu w ostatnim meczu. I teraz pytanie, jest jakaś kalkulacja, czy w ostatnim meczu wychodzicie na pełne i gracie o 3 punkty i o pewne zwycięstwo w grupie?
Pełny gaziur. Pełny gaziur, nie zatrzymujemy się z tegoż to względu, że mamy kupę siły i jedyne co, to będę może chciał gdzieś tam popatrzeć, żeby kogoś przypilnować, żeby nie złapać jakiejś gównianej, za przeproszeniem, kontuzji, ale pełny gaziur, nie zatrzymujemy się. Jesteśmy w Prolidze, chcemy utrzymać poziom pro. Tyle.